Witam bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, kolejnej powtórce, kolejna epicka bitwa w wykonaniu naszego klanowicza. No, jak wiadomo, klan Win dwa jest klanem zajebistym, także ma zajebistych graczy i są zajebiste powtórki. W tym odcinku kolega V J Chomik, czyli Chomik po prostu na czołgu, jak widzimy, T pięćdziesiąt siedem Heavy. Jak wiadomo, to coś wygląda tak, nie wiem czemu go, czemu go nie pomalował, kurczę, farby mu brakło czy coś, nieważne. A więc lecimy. Mapka nowa, od niedawna w grze, w zasadzie od, od patcha osiem jedenaście, tak dokładnie mówiąc. Jeszcze nie wszyscy ją znają, to, to jest naturalne, aczkolwiek tutaj będzie bitewka moim zdaniem <laughs> bardzo, bardzo, bardzo dobra. Chomik się naprawdę okazał w tej bitwie po prostu mistrzem świata. Ale to zaraz zobaczycie. Na razie standardowo roz-, rozpoczęcie bitwy. Nic się nie dzieje. Tu się T trzy dwa przepycha, więc no, trzeba go puścić, skoro aż tak bardzo chce, no to niech jedzie. <clears throat> Losowanie wygląda tak. Przewaga dla teamu, w którym jest chomik, według X V M A jest bardzo, bardzo duża, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Tutaj T trzy dwa wyjeżdża, tam mamy y, tygrysiątko, które, no, do którego się na chwilę obecną nie da strzelić. Pochowane za kontenerami. No. I T trzy dwa, które było tak bardzo chętne do jechania do przodu, właśnie spłynęło od najgłupszego czołgu w tej grze, czyli od y, W D F S sto, czyli What the Fucka tak zwanego, czyli czołgu, którego, który sobie ktoś kiedyś namalował na papierze toaletowym w kiblu podczas kurde srania. I oczywiście Wargaming musiał ten czołg wprowadzić. No ale już yy, znamy tego typu przypadki, to nie jest pierwszy i ostatni. I właśnie mamy tutaj tego delikwenta. On się dingnął, tutaj yy, kolega chomik yy, już mu pesteczkę wsadził. Na chwilę obecną ma już tysiąc sto damage'a, a to dopiero w zasadzie druga minuta bitwy. A tak praktycznie to pierwsza od momentu dojechania, dojechania do, na pozycję. Tutaj ten tygrys się jeszcze gdzieś tam czai. Jest czerwony, w zasadzie nie ma pojęcia z-, chyba, yy, co robić. Jedna, druga, trzecia, dziękuję, do widzenia, żegnamy kolegę. A chomik w tym momencie się ładuje. Oczywiście taktycznie się, yy, cofając, co by przypadkiem jakiejś głupiej pestki bez przeładunku nie przytulić. Jak wiadomo, chomik jak to chomik, pewnie ma w tych swoich policzkach pociski skumulowane. Wiadomo, wszyscy wiedzą, jak chomik wygląda.
Tutaj żaróweczka, jest E siedem pięć i na pewno gdzieś ta menda what the fuck się tam również czai. No jak, no właśnie, w tym momencie się pokazał. I jest pesteczka, na szczęście za zero. Tutaj ten what the fuck się dinga od wraku tego T trzydzieści dwa. Chomik jest bezpieczny w tym momencie. No i mamy E siedem pięć, no niefartowny strzał. Wiadomo, że E siedem pięć dinga na potęgę to jest bardzo, bardzo dobra maszyna. No ten strzał w ogóle nie mam pojęcia, po co był, bo to jest pewne, że przy skontowanej wieży E siedem pięć kurczę nie ma szans przebić. Ten pocisk po prostu nie ma prawa tam wejść. No ale sobie strzelił, nie wiem, kolega może kurczę, nie wiem. Tak lubi, <laughs> po prostu. Ale patrzymy, co jest dalej, już mamy dwa tysiące siedemset damage'a, już jest całkiem, całkiem fajnie, aczkolwiek to jeszcze nie jest yy, super. O i jest, jest ten zasraniec. Jedna, druga, trzecia. No i zostało osiemdziesiąt H P, no po prostu, no po prostu pech, pech, jeszcze raz pech. No ale, no trudno, tak się zdarza. Wylosowało taki damage, na to się już nic nie poradzi. I tutaj kolega zobaczył, że jest coś z tyłu, więc się cofnął. Zobaczył pewnie, że jest tam jakiś damage. I jest jagódka. W bardzo niefartownym dla niej, y, ustawieniu, boczkiem. I tak jest. Tutaj kurczę napisał ten what the fuck, że czeka nerf ten, ten, ten czołg, a w zasadzie y, to taka delikatna hipokryzja, bo chyba jedyny czołg, który tak naprawdę potrzebuje i to tak bardzo potrzebuje nerfa, to jest właśnie what the fuck S-Stock, ponieważ to jest czołg tak przesadzony, po prostu tak O P, że to jest po prostu no, no niepojęte. Osobiście tego czołgu nienawidzę i to pewnie wielu, wielu graczy tego, tego czegoś nie lubi. Tu w tym momencie Tygrys spłynął. Mamy wynik dziewięć dziewięć na chwilę obecną, sześć dwieście damage'a, czyli już jest kurczę naprawdę, naprawdę grubo. Ach, te chomiki, kurczę, te pociski kumulują gdzieś w tych policzkach, napierdzielają, celne to jest. Taki kurczę trochę lepszy szczur, nie? Taki chomik. <laughs> Oczywiście żartuję. Już przeładowane i, i co? I pewnie kolega jedzie szukać sobie tego what the fucka, co by go wreszcie dokończyć. Jak widzimy, ten what the fuck Jest nawet dobrym graczem. tysiąc sto W N, no mówi o nim, że no wiadomo, to nie jest jakiś super wybitny gracz, ale, ale na pewno ogarnia, więc yy, nie ma przelewek. Y, tutaj chomik sobie delikatnie podjeżdża, co by przypadkiem nie wpaść na pełnej prędkości pod jego lufę, bo wiadomo, że wpaść na lufę przeładowanego what the fucka to jest, to jest pewna śmierć i, i nie ma zmiłuj. Chomik na razie pełne H P, na szczęście yy, sobie zachował. Yy, po tylu strzałach jest to naprawdę fajnie. Yy, bitwa już trwa, jak widzimy, siedem minut, więc również super, że jest pełne H P, zwłaszcza, że tyle damage'a zadał. Naprawdę się to chwali. No ale patrzmy, co będzie dalej. Mapka, yy, tak już abstrahując od, od, od bitwy, jest moim zdaniem naprawdę świetna. Yy, fajnie to zrobili. Moim zdaniem powinno być takich więcej, aczkolwiek powinno być więcej również takich, gdzie nie ma jakichś takich terenów zielonych bądź otwartych, a same po prostu miasto. Tak, tak bym chciał. O, jest, a on się chyba już poddał. Yy, mając osiemdziesiąt H P, po prostu chyba już wyszedł z bitwy, co by się nie wkurzać, czy nie wiem, czy po prostu się poddał i, i olał system. Nieważne, w każdym razie ważne jest to, że chomik w tym momencie zaliczył kolejnego fraga, to już jest trzeci i co ważne, wykończył bardzo groźnego przeciwnika, czyli w tym momencie What the fuck S sto. I teraz sobie tymi uliczkami. No niestety, kurczę, skala w tej grze jest, no powinna być lepsza. No jak widzimy, kurczę, czołg wielkości połowy kamienicy, no trochę, trochę nie bardzo. No i tutaj strzał już w trupa, no ale cóż, trudno, zdarza się. Kolejny przeładunek. Jak widzimy, zostało osiem pocisków. Kolega się widzę, przeło-, przeładował na golda w tym momencie. Chyba z tego powodu, że widzi, co, co jest jako przeciwnik. I, i, i pewnie myśli, że spotka to coś z przodu i dlatego jest ten gold. No właśnie, widzimy, jest Jagoda i Esetka, które tutaj sobie pomykają i na pewno chcą go ubić. Tutaj się kolega chciał chyba między tymi domkami zmieścić, ale no niestety chyba tutaj, tutaj nie wyjdzie. Ale już się przeładował, także, także zobaczmy, co jest. Jest Eseta. No wiadomo, pestka przyjęta, no S sto to S sto, no ale w tym momencie w to miejsce w wieży wchodzi. No i nie wiadomo z jakiego powodu, to jest oczywiście magia WOTA, ostatnia pestka w to samo miejsce nie weszła. No to jest... To, to, to tylko wiedzą twórcy gry, dlaczego tak jest. To pewnie jakaś tam, kurczę, yy, nie wiem, dodatkowa pomoc dla gracza, który jest na ogryzku, że jeszcze może oddać pestkę, ale to jest nieistotne. Tutaj jest Jagódka, która wystrzeliła, wiadomo, że ona ma, ona ma długi przeładunek. Tutaj sobie już chomik przeładował.
Dziękuję, do widzenia. Jagoda spłynęła, cztery fragi, osiem tysięcy sto sześćdziesiąt pięć damage'a. Zajebisty wynik, zajebista bitwa. E, tutaj kolega teraz pokazał, że ma tyl-, powie-, powiedział, że ma tylko dwie pestki w magazynku na chwilę obecną. E, aczkolwiek, e, jest, e, tutaj w dwójkę z tedeczkiem, e, i te dwie pestki na pewno spokojnie wystarczą, o ile ten kolega po lewej to wytrzyma. No, ma H P mnóstwo, także spokojnie, spokojnie. Tu jeszcze jest bokiem. I dziękuję, do widzenia. Ro-, robota zakończona. Naprawdę osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt damage'a, pięć fragów. Bitwa moim zdaniem jest świetna, y, dynamiczna, ciekawa. No po prostu wszystko to, co powinno być, tak? Bez kampienia, bez lamienia, bez jakichś bzdurnych strzałów. Rachu ciachu i do piachu wroga. No i tyle. Tutaj będzie zaraz zapewne, yy, plansza końcowa z wynikami bitwy. A Wam oczywiście serdecznie dziękuję za oglądnięcie i zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, pozdrawiam.